Jedno z najważniejszych wydarzeń muzyki klasycznej na Litwie. O szczegółach Witalis Masienas.
W programie tegorocznego festiwalu znajdą się m.in. recitale fortepianowe, muzyka wokalna, koncerty zespołów smyczkowych i muzyki barokowej. Hasło festiwalu „Misja Możliwa” odwołuje się do jednoczenia wykonawców z całego świata.
Būtinybė burti visus pasaulio žmones.
Misja Możliwa to łączenie ludzi poprzez muzykę i znanych wykonawców, którzy podróżują i wspierają się nawzajem.
Ir burti per muziką, burti per žymius muzikus, kurie keliauja po visą pasaulį ir jie padeda tuos ryšius palaikyti, padeda.
Wielcy muzycy nigdy nie przestają nimi być, przez całe życie pełnią tę zaszczytną misję.
W trakcie festiwalu zabrzmią utwory polskich kompozytorów. Będzie to koncert na wiolonczelę i orkiestrę polskiego kompozytora żydowskiego pochodzenia Mieczysława Weinberga oraz Chaconne z polskiego Requiem Krzysztofa Pendereckiego dla solistów, chóru mieszanego i orkiestry.
Tai yra, sakyčiau, vienas iš tokių trumpų, bet kūrinių šedevrų.
To jedno z arcydzieł Pendereckiego, utwór mający niezwykłe zacięcie dramatyczne, dużo ekspresji, zawierający wiele różnych uczuć, nostalgii, a także tragizm.
Dėl to, kad nu, praeina daug labai skirtingų jausmų tam kūriny, daug, daug.
Requiem jest przepełnione talentem Pendereckiego.
Z założenia Festiwal Wileński promuje współczesną muzykę litewską oraz litewską kulturę muzyczną na arenie międzynarodowej. Należy do Europejskiego Stowarzyszenia Festiwalowego. Koncerty odbędą się w sali Litewskiej Filharmonii Narodowej.
Salė, lyginant su Europos salėmis, yra nedidelė, bet mes, dirbdami vadybininkai su visom Europos ir pasaulio agentūrom, jaučiam tą pasaulinį pulsą ir iš tikrųjų niekuo nėra festivalis prastesnis.
Nasza sala w porównaniu z innymi w Europie nie jest zbyt duża, niemniej czujemy się częścią ogólnoświatowego środowiska muzycznego i dokładamy starań, by goście festiwalowi chcieli do nas powrócić. Muzycy, którzy do nas przyjeżdżają, twierdzą, że publiczność wileńska przyjmuje ich niezwykle ciepło.
Festiwal Wileński odbędzie się w dniach od 2 do 21 czerwca. Szczegółowy program jest już dostępny na stronie Vilnius Festival LT. Witalis Masenas, Infowilno.